Zadanie siódme. Opuść nawiasy i dokonaj redukcji wyrazów podobnych. Tutaj akurat oba przykłady są troszkę bardziej skomplikowane w stosunku do tego, co zrobiliśmy w zadaniu szóstym. W zasadzie idea rozwiązania tego zadania jest identyczna jak to, co robiliśmy w zadaniu szóstym, bo teraz mamy siódme, czyli jeszcze raz powiem. Koncepcja rozwiązania tego zadania jest identyczna jak to, co robiliśmy w zadaniu szóstym, tylko tutaj będziemy musieli pilnować dodatkowo znaków. I popatrzmy, chcąc opuścić ten nawias, musimy jego zawartość wymnożyć nie przez 3, tylko przez minus 3. I popatrzmy, minus 3 razy x jest równe liczbie minus 3x i minus 3 razy 1 to jest minus 3. Chcąc opuścić ten drugi nawias, musimy jego zawartość wymnożyć przez 2. I popatrzmy, 2 razy x to będzie plus 2x i 2 razy 6 to jest plus 12. I teraz dokonujemy redukcji wyrazów podobnych. Minus 3 dodać 2 to jest minus x. I minus 3 plus 12 to jest 9. Tak naprawdę niewiele z tym zrobimy, z tym wyrażeniem, w związku z powyższym pozostawiamy go w takiej właśnie formie. I teraz popatrzmy na podpunkt B. I tutaj znowu, chcąc wyznaczyć, czy opuścić nawias ten pierwszy, musimy go przemnożyć przez minus 2. I popatrzmy, mamy minus 2 razy y, to jest minus 2y i minus 2 razy minus 2, znaczy minus 2 razy plus 2, bo to jest plus, to jest minus 4. I w kolejnym kroku, chcąc opuścić ten nawias, jego zawartość musimy przemnożyć przez minus 4. I będziemy tutaj mieli minus 4 razy y, to jest minus 4y i minus 4 razy 2 to jest minus 8. W kolejnym kroku należy dokonać redukcji wyrazów podobnych. Minus 2 odjąć 4, czy minus 2y odjąć 4y to jest minus 6y, natomiast minus 4 minus 8 jest równe liczbie minus 12. No i tutaj akurat uzyskaliśmy taką postać tego wyrażenia, że możemy wyłączyć wspólny czynnik przed nawias. Tak naprawdę moglibyśmy włączyć kilka takich czynników przed nawias. No i tutaj sobie zrobimy kilka właśnie opcji. Jeżeli wiemy, że mamy tutaj minus 6y minus 2, no to zwracamy uwagę, że zarówno minus 6y, jak i minus 12 dzielą się i przez 2, i przez minus 2. W związku z powyższym na pewno możemy wyłączyć minus dwójkę przed nawias, więc tutaj w nawiasie wtedy będziemy mieli 3y dodać 6. No i sprawdźmy, czy jeżeli zawartość tego nawiasu, czyli 3y plus 6, jeżeli wymnożymy przez minus 2, to czy uzyskamy dokładnie to, co stoi w tym miejscu.
Minus 2 razy 3y jest równe liczbie minus 6y i minus 2 razy 6 jest równe liczbie minus 12. Czyli widzimy, że tutaj i dobrą liczbę włączyliśmy przed nawias i dobre wartości liczbowe wpisaliśmy w nawiasie. Co my tutaj moglibyśmy jeszcze zrobić? W jaki inny sposób możemy przekształcić wyrażenie minus 6y minus 12? Możemy wyłączyć dwójkę. Jeżeli wyłączymy dwójkę, to w tych okolicznościach w nawiasie nam zostanie minus 3y minus 6. Sprawdźmy sobie zatem, co się zadzieje, jeżeli zawartość tego nawiasu, czyli minus 3y minus 6, co się zadzieje, jeżeli przemnożymy przez 2. 2 razy minus 3y to jest oczywiście minus 6y i 2 razy minus 6 jest równe liczbie minus 12. Czyli uzyskaliśmy dokładnie to, co stoi w tym miejscu. Czyli taka opcja, jak widzimy, również wchodzi w rachubę. Mamy jeszcze inną możliwość, no bo minus 6y oraz minus 12 dzieli się bez reszty także przez 6 i przez minus 6. Popatrzmy, co się zadzieje, jeżeli ja tutaj minus szóstkę wyciągnę przed nawias. W tych okolicznościach w nawiasie zostanie mi y dodać 2. No i tutaj sobie sprawdzimy, co się zadzieje, jeżeli ja zawartość nawiasu wymnożę przez minus 6. Minus 6y, minus 6 razy y to jest minus 6y i minus 6 razy 2 to jest minus 12. Czyli widzimy, że uzyskałam wyjściową postać naszego wyrażenia. Mamy jeszcze tutaj czwartą opcję, czwartą możliwość. I tu będziemy mieli minus 6y odjąć 12. Możemy szóstkę wyłączyć przed nawias. Wtedy w nawiasie zostanie minus y minus 2. I tutaj również sobie dokonamy sprawdzenia, co się zadzieje, jeżeli ja zawartość nawiasu, czyli minus y minus 2, jeżeli ja wymnożę przez 6. 6 razy minus y to jest minus 6y i 6 razy minus 2 to jest minus 12, czyli uzyskaliśmy dokładnie to samo, co tutaj. Czyli widzimy, że jeżeli byśmy chcieli jeszcze nadal to wyrażenie przekształcać, to mamy tutaj cztery możliwości.